Jest 3 września 1961 rok. To dla mnie ekscytujący dzień, bo po raz pierwszy moje mury przekroczą uczniowie i ich rodzice. Nauczyciele poznali mnie troszkę wcześniej, bo już odbyła się pierwsza rada pedagogiczna. Nazwali mnie tysiąclatką, ale nie ze względu na mój wiek. O nie! To dla uczczenia tysiąclecia państwa polskiego, na które ówczesne władze zaplanowały wybudowanie 1000 szkół. Dziś mój debiut, więc już spieszę pierwszym dzwonkiem powitać dzieci. Początek udany i tak zleciało 60 lat. Dziś mamy rok 2021. Jestem umówiona na spotkanie z panią dyrektor Lidią Nowacką, z którą rozpocznę mój diamentowy jubileusz. Zapraszam!
2021 rok to dla społeczności Szóstki rok szczególny. I to nie za sprawą samej pandemii. 3 września minie 60 lat od dnia, kiedy w Szóstce zabrzmiał pierwszy dzwonek. Pandemia spowodowała, że uroczystości mają w tym roku inny charakter niż w poprzednich latach. W trosce o bezpieczeństwo społeczności Szóstki, naszych przyjaciół i sympatyków, zdecydowaliśmy o rozpoczęciu świętowania diamentowego jubileuszu w sposób wirtualny i przeniesieniu obchodów na stronę internetową szkoły i szóstkowy fanpage. Niezwyczajne okoliczności i lockdown spowodowały, że powszechne stało się sięganie po najnowsze technologie. W interaktywny sposób chcemy dzielić się z Wami naszymi inicjatywami, które upamiętnią 60 lat funkcjonowania szkoły. Świętując ten jubileusz razem z Wami, mamy nadzieję, że będzie to ciekawe doświadczenie, które dorówna okresowi Złotej Szóstki. Wkrótce przedstawimy nasz program. A teraz zachęcamy do wirtualnych spacerów po szkole, zajrzenia do Izby Patrona, naszego Centrum Historii, do zapoznania się z jubileuszowymi materiałami. Obchody 60-lecia szkoły będą trwały od 23 marca, ważnego dla naszej szkoły dnia związanego z patronem, doktorem Władysławem Gębikiem, z 35. rocznicą jego śmierci. Przez 6 miesięcy będziemy dzielić się z Wami szkolnymi inicjatywami, dokonaniami, pomysłami i wspomnieniami. Żywimy nadzieję, że pozostanie w pamięci na długie lata i przyniosą one wszystkim wiele radości. W naszym zamyśle jest, by na przykład urodzinowy prezent dla szkoły był efektem pomysłu młodzieży, był elementem dekoracji i edukacji. Chcielibyśmy na przykład ufundować pamiątkowy mural na elewacji szkoły od dziedzińca, na którym spędzają większość czasu w czasie przerw młodzi uczniowie. Serdecznie dziękuję za życzliwość wszystkim przyjaciołom i sympatykom, zaprzyjaźnionym instytucjom i organizacjom, za dotychczasową współpracę i wsparcie przy realizowaniu założeń dydaktyczno-wychowawczych służących rozwojowi uczniów i szkoły. Społeczności szkolnej życzę wielu sukcesów, dochowania tradycji, wzruszających i nietuzinkowych jubileuszowych dni i życzę wszystkim interesujących chwil spędzonych w naszej wirtualnej szkole.
Kochani, przed nami diamentowy jubileusz szkoły. Tak, to nieprawdopodobne, ale stuknęło nam 60 lat. Chcemy ten jubileusz uczcić w wyjątkowy sposób. Z inicjatywy nauczycieli, rodziców i uczniów powstał taki pomysł, by na ścianach zewnętrznych budynku szkoły od strony dziedzińca powstał mural, czyli takie naścienne zewnętrzne malowidło. Z takimi muralami pewnie nieraz zetknęliście się w dużych miastach. Jeżeli ktoś z Was był w Gdańsku na Zaspie, to na pewno widział serię pięknych murali wykonanych przez twórców z Akademii Sztuk Pięknych z Gdańska. I właśnie taki mural wykonany przez profesjonalnych artystów mógłby powstać na budynku naszej szkoły. Oczywiście to wiąże się ze sporymi kosztami, mamy tego świadomość, ale wyobraźcie sobie takie malowidło, które rozsławi nie tylko naszą szkołę, ale także miasto, to byłoby coś. Koordynatorem tego projektu byłby profesor Jacek Zdybel. To jest jeden z twórców właśnie murali na Zaspie. No i teraz, żeby to wszystko zrealizować, posłuchajcie, potrzebujemy pieniędzy, ale wierzymy, że wspólnie damy radę zrobić coś, co będzie służyło także innym pokoleniom. Kochani, liczymy, że takie wykonanie muralu będzie, jest szacowane na około 20 tysięcy złotych. Ale w tym celu podejmujemy różnego typu inicjatywy. Rodzice stworzyli już zbiórki na ten cel na Allegro lokalnie, gdzie możecie wchodzić, możecie wystawiać przedmioty do licytacji, ale możecie także sami licytować. Oprócz tego zbiórka prowadzona jest na zrzutka.pl. Wszelkie informacje i linki prowadzące do tych stron znajdziecie na stronie internetowej szkoły. Mamy nadzieję, że wspólnie zrealizujemy ten cel. Bardzo liczymy na Waszą pomoc. Prosimy Was, żebyście rozpropagowali tę akcję poprzez Facebooka, poprzez pocztę pantoflową. Mamy nadzieję, że uda nam się to zrealizować. No i cóż, spotkamy się w październiku na już finałowych obchodach naszego jubileuszu. No chyba spotkamy się pod tym muralem i zrobimy sobie wspólne zdjęcia. Czekamy na Was, liczymy na Waszą pomoc i pamiętajcie, razem możemy wiele. Do zobaczenia!